Dzień dobry Państwu, prezes Rodzinnego Ogrodu Działkowego Tulipan przy ulicy Śluzowej. W tą sobotę obchodziliśmy święto czterdziestolecia powstania naszego ogrodu. Jest to święto najważniejsze w historii naszego ogrodu. Tym bardziej, że zostaliśmy wielokrotnie wyróżniani i to mamy udokumentowane. Przyszedł puchar od prezesa Naczelnego Polskiego Związku Działkowców, pana Eugeniusza Kondrackiego. To jest wielkie wyróżnienie. Otrzymaliśmy również puchar z okazji czterdziestolecia od Okręgu Legnickiego, w Leg-, od Okręgowego Zarządu w Legnicy. Proszę Państwa, ogród działkowy to nie tylko ziemia, to są ludzie i tym wszystkim ludziom w his-, za tą historię, którą dokonali, należy podziękować. Przypomnę tylko, że w dwa tysiące pierwszym roku nie było tego domu działkowca, nie było placów zabaw i wielu, wielu urządzeń. Na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat do dwa tysiące dziewiętnastego roku ogród był sześciokrotnie wyróżniany za pierwsze miejsce w okręgu legnickim, pokonując takie bogate ogrody w Lubiniu, w Polkowicach, w Głogowie. Jest to wielka zasługa wielu, wielu działkowiczów. Z okazji czterdziestolecia wydaliśmy okolicznościowy biuletyn. W tym biuletynie są wymienieni z imienia, nazwiska ci ludzie, których już wielu, wielu nie ma, ale należy im się podziękowania. W tym roku y, pandemia zrobiła swoje, nie mieli, nie świętowaliśmy dwa lata, ale to w tym roku żeśmy nadrobili. Zostali ludzie wyróżnieni za swoją działalność i między na-, innymi tu stoi kolega, który został odznaczony yy, najwyższym wyróżnieniem w Polskim Związku yy, Działkowców, jaki istnieje, to jest za zasługi dla Polskiego Związku Działkowców.
No, ja dziękuję za wyróżnienie, bo to też między innymi zasługa prezesa, że, że wystąpił z takim wnioskiem, bo tak to na pewno by go nie było. No, działkę mam od samego początku, od osiemdziesiątego drugiego roku. Zaczęliśmy od pomiarów przede wszystkim z pierwszym prezesem, to jeszcze świętej pamięci Władysław Landsberg. Pomagaliśmy mu mie-, rozmierzać te nasze działki. No ale czas szybko leci. Ten budynek, który to, to jest obok nas, tu za nami, on był z trudami budowany, bo nas y, złapała ta pierwsza inflacja, trzeba było już tysiące na to y, płacić. Była taka przerwa i dopiero w dwa tysiące pierwszym roku, jak prezesurę objął kolega Zając, no to wziął się do roboty i te bu-, ten budynek został wykończony i je-, wygląda tak jak teraz.
I tak do, doczekaliśmy tych czasów, że w, w tą sobotę obchodziliśmy czterdzieści lat istnienia naszych działek. No cóż, w tym roku pogoda była wspaniała, ale susza dopiekła do, och, bardzo dużo. Wody, <laughs> wody trzeba było zużywać do podlewania, bo była, z nieba nie było nic. No, tyle bym
Ja bym jeszcze chciał powiedzieć i zaprosić wszystkich działkowców z Bolesławca na dziesiątego września do parku Harcmistrza Bonina. Tam będą organizowane pierwsze miejskie dni działkowca, dlatego będzie szereg atrakcji, występy, jutrzenka będzie, jeszcze niespodzianka muzyczna, dlatego zapraszamy mieszkańców Bolesławca, nie tylko działkowiczów, do parku Bonina.